Witajcie bracia i siostry. Pozwolę sobie wrzucić parę zdań na temat y, odnośnie Samuel, Saula. Aha, już się zdradziłem. Samuela. <laughs> Saula, Saula, Saula. Y, tak, padły tam takie, taki wąteczek mały, chyba między Mariolą i Olą. Odnośnie Saula, jak szło jego serce, szło jego serce. Przede wszystkim widzimy w historii Saula, że w ogóle Stary Testament jest światem zewnętrznym i Pana, który zstępuje. Kiedy zstąpił na początku na Saula na chwilę, bo był, spotkał się z prorokami, tenże Saul popadł w jakieś zachwycenie i um, znali go wcześniej ludzie i dziwili się, że się nienormalnie, przepraszam, zachowuje. Więc miał tam zmianę swojego postępowania, prawda? Było jakieś zewnętrzne zachwycenie. I e, dzisiaj takich zmian poszukują ludzie e, z zewnątrz. Ale dobrze, e, wróćmy do Genezy jeszcze na początek w ogóle, jeszcze raz. E, Świat starotestamentowy cechuje się tym, że Pan nie zamieszkiwał serc, tylko działał z zewnątrz. Właśnie działał z zewnątrz. I no jest różnica jednak. Jednak jest różnica między Starym Testamentem a Nowym, więc jakby, żeby unikać tego wątku, że ktoś sobie nagrabił u Boga, więc Bóg się od niego odwraca. Kiedy przeanalizujemy w ogóle wątek samego Saula, że w ogóle przewodził ludowi izraelskiemu, skoro on był pierwszym królem, a w kontekście tam rozmowy Saula z Samuelem, kiedy Samuel się żegna z powodu starości swojej, to on wypowiada takie zdanie, że przewodziłem wam, przewodziłem wam. Przychodzili do niego jako do proroka, tego, który ma kontakt z tym odległym Bogiem i którego Pan używa, żeby przekazywał pewne słowa, myśli, zamiary, pragnienia, serca, prawda? E, słowa zachęty, cokolwiek. Przychodzili do proroka. Bo Pan, Bóg Ojciec, wybrał sobie, to będzie częścią, to co mówię, to będzie częścią linii życia, żebyście wiedzieli, nie? I Bożego wyboru. Że Bóg, dochodzi głos, że nie słyszał tego e, e, kapłan w świątyni, ale, ale słyszał głos Pana sam Samuel, nie? I y, I kiedy, nie wiem, czy oni spali, chyba to głos wybudził. Właśnie ciekawe jest to, że chyba wybudził ten głos Samuela. Heli spał i chyba Samuel spał, nie wiem, to by trzeba było zobaczyć. Niesamowite, każda linijka, każde wszystko ma znaczenie, ale nieważne. Przychodzi głos do Samuela, do chłopaka, do nie jeszcze nic nie zrobił, jeszcze nic nie zasłużył, prawda? I tak też mamy tą historię Bożego Wyboru, w ogóle sam Samuel jest też w typologii znaczącą osobą, ale gdzie tam do Anny przychodzi, chyba Anna miała na imię ta jego mama. Natomiast on jeszcze sobie nic nie zasłużył, jest to na podstawie Bożego Wyboru, czyli widzimy linię cofnąć się, cofnąć się troszeczkę przed Saula, nie? Jest y, naród Izraela i jest prorok, i który przekazuje słowo. Nie było króla na ten czas, nie było króla, nie było jednej osoby, którą trzeba byłoby się słuchać, nie? I teraz y, y, lud chciał króla. To lud na wzór innych ludów. Czyli nagle odwracają się od słowa Boga, który przemawia, Boga, czyli celem samym w sobie nie był Samuel. Samuel tylko przekazywał, a oni przez wiarę mieli przyjmować słowo, które usłyszeli. Słowo, zwyczajnie. On przekazuje słowo, mówi ustami swoimi to, co dostał do serca, nie? To, co Pan mu objawił, to, co Pan do niego przekazał. Nie? Czyli mamy takie podążanie Izraela, którego my dzisiaj jesteśmy rzeczywistością. Rzeczywistością, nie? Czyli tam jest zewnętrzny, cielesny Izrael, natomiast my jesteśmy tym duchowym Izraelem. No i mamy kalki, nie? Dobra, czyli mamy tego, który przekazuje nam wieści z nieba, czyli Jezus Chrystus nam również przekazuje wieści z nieba. Mamy ostatniego proroka, największego na ziemi. Proszę bardzo, start. Kto go tam słucha, kto go tam chce posłuchać, żeby zrealizować to, co mówił, nie? I teraz tak, mamy Samuela i lud domaga się yy, króla. Króla, zwyczajnie króla. Nie proroka kolejnego, zauważcie. Nie kogoś, kto będzie mówił, bo ty źle mówisz od Boga, tylko oni chcą, żeby ktoś nad nimi miał władzę. Chcą podlegać komuś. Oni sami chcieli komuś podlegać. To jest obraz dzisiejszego chrześcijaństwa. Ja wiem, że już palę na panewce, bo można by to ładnie poubierać, no ale powiedzmy, że i tak, no co to, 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 to co tu będę, mam atmosferę budować, nie? To jest kalka, to jest Samuel, Saul jest w typologii obrazem dokładnie zwiedzionego chrześcijaństwa. Chrześcijaństwa duszewnego, duszewnego, które w ogóle historia cała pokazuje coś jako taka historia, czyli wyciągamy wnioski z sytuacji, historii, z postawy jednych, drugich, prawda, czyli tego, kto prosi, tego, kto ulega, nie? Więc Pan reaguje na to przyzwoleniem. Po prostu chcecie króla, macie króla. Potem tak to skutkuje. Potem, kiedy są zarzuty i rozprawa po tym wszystkim, zauważcie, że oni zaczęli wołać do Pana potem, potem. Mam nadzieję, że to znacie tę historię, że mamy przestudiowane je, <clears throat> że pierwszy raz tam nie zaglądamy, że mamy historię w Pierwsza Samuela, w, księg- w księdze Samuelowej, być może w Królewskiej, nie wiem, gdzie to tam się jeszcze przejawia. Natomiast yy, kiedy mamy w księgach Samuela ten opis cały, nie? I potem jaka jest rozprawa, że zawołali: Panie, Panie, odwróciliście się, e, odwróciliśmy się od Ciebie. Oni zauważają to, to jako negatywna rzecz, że chcieli króla. To jest potem rozprawa po tych wszystkich rzeczach, nie? Czyli mamy obraz Samuela jako cielesnego władcy, czyli dzisiaj cielesnych pastorów, królów rządzących, prawda, którzy pełnią raczej nie wolę Boga, ale swoją wolę. Co cała historia właśnie jego polega, gdzie same negatywne. Samuel jest tak negatywną osobą, jaka tylko może być w Starym Testamencie. Negatywną, negatywną. Więc od początku, od powołania, czyli od Bożego przyzwolenia, że lud tak chciał, to teraz mamy. Mamy pastorów, ludzie tak chcą. Ludzie chcą jechać na Benny Hinna. Ludzie chcą, sami wsiadają, kupują bilety, bo lecą do Barkoczego. Tak jakby Boga nie było w ich okolicy, nie? Żeby się pomodlić z trzema osobami. Do czego, o czym my mówimy dzisiaj, nie? O miejscu, oto tu, oto tam, nie idźcie. O miejscu namaszczony, on jest w miejsce Chrystusa, on jest namaszczony jedyny, a obok brata nie ma namaszczonego, żeby podjechać pięć kilometrów, się pomodlić, czy piętnaście, ale pięćset jest zdobywane, nie? Pokonywane. Więc właśnie tutaj mamy przykład upadłego chrześcijaństwa duszewnego. Natomiast kto następuje? Dawid. Już nawet nie będę rozgrzebywał tego, bo to przecież nie moje nagranie, tylko tutaj na grupce. Chociaż minuty ciężkie lecą. Eee, każde imię ma znaczenie, nie? I teraz, i teraz jest Dawid. Według serca. No właśnie o to chodzi, nie? Według serca. Czyli mm, i on sobie spokojnie, cierpliwie. Jest odwrotność, nie? Popatrzcie się, pierwsze, drugie, tam ktoś błąd niedawno popełnił w jakimś kazaniu, znowuż to padło. To nie wiem, czy nie Błaszkiewicz, czy ktoś gdzieś padło. Coś pierwsze, kota ogonem odwrócił, bzdura totalna. Pismo samo siebie tłumaczy i mówi, że to co ciało jest pierwsze, nie? Ciało jest pierwsze.
Nie byłoby, nie mielibyśmy gadki o duchowej rzeczywistości, gdybyśmy w ogóle nie byli powołani do życia z ciała. Mamy z krwi, co się narodziło z ciała, ciałem jest, więc to jest bzdura, nie? Ale to jest nauka New Age, ja wam później powiem, to jest Dan Mohler i Błaszkiewicz i ci inni, którzy nauczają o twojej świadomości, że ty jesteś pierwiastkiem Boga istniejącym od zawsze, nie? No właśnie, otóż nie, nie? Ty ten element, zadatek ducha masz w sobie, ale nie jesteś nim ty, nie? Właśnie o to chodzi, nie? To jest małe to rozróżnienie, nie? Że w narracji. Ale dobra, dobra, i wracamy tylko do tego, przepraszam, to jest na inny wątek. Wracamy tylko ten, bo ja muszę lecieć, jeszcze kawkę tylko. Słuchajcie, i mamy Saula, który jest typowo zewnętrznym, cielesnym człowiekiem, ale równocześnie w Starym Testamencie jest ktoś według, jakkolwiek ułomny, i ja też jestem ułomny, ja dalej jestem w ciele, ja dalej grzeszę, ja dalej upadam, nie? Więc tutaj szału nie ma, nie ma pstryknięcia i że się wszystko zmienia. Mamy, to my mamy obierać, obierać, ale kogo? Nie na zewnątrz płakać, ryczeć, jak to w psalmach jest, tylko teraz mamy już w środku, rachu, ciachu, szybko wyznać grzechy, pojednać się i przez wiarę przyjąć, że Pan jest w nas i amen, i stoimy na, na status quo, nie? Że po prostu chodzimy, chodzimy, przyjmujemy Pana i przez wiarę to dziedziczymy, że jesteśmy w tym, nie? Czyli to już nie ma tam, że na co czekać, na moc jakąś, nie? Musimy się uporać po upadku z jakimiś emocjami, z grzechem, wyznać Panu i przez wiarę przychodzić, nie? Jeśli jest karcenie, czy jest jakiś taki smutek w Bożych oczach, który ciągnie się godziny, czy ten, to Pan jest, może gdzieś też tak dać nam taki czas, no nie, na przetrawienie, bo my tego potrzebujemy. Inaczej bylibyśmy huśtawką, taką skokami, zwariować by można, gdyby to było oparte tylko na emocjach. Więc Pan musi też nas urabiać, tak jak garncarz glinę, zna się na naszej duszy, wie, czego nam potrzeba. Wie, czego nam potrzeba. Też jest, potrzebny jest czas wyciszenia i pokuty tak zwanej, że jakby żałujemy i już wycofujemy się od życia naszej duszy, nie? Że Panie, przepraszam, namieszałem, to ja już paluszków tutaj nie grzebię, nie? Już nie, nie wtrącam się, nie? Czyli jest takie coś, nie? Nie ku śmierci, ale ku opamiętaniu, ku przemyśleniu, prawda? Czyli to Pan Duch wie, jak nad nami pracować. Czyli czy wiedział, jak pracował? No, ja bym nie chciał tak, jak w Starym Testamencie nad Saulem, że, że z zewnątrz schodzi, ma proroctwo od Samuela, że zejdzie na ciebie duch, stąpi, rób, ty się nie bój, to tam rób, co, co będziesz tam dalej będziesz działał. Pamiętajcie, że przy zdrowych zmysłach, czyli nie był opętany, tylko dalej miał wolną wolę. No z tą jego wolną wolą, no to wiecie, różnie to bywało, masakra. E, może i był wysoki, jakimś tam chyba rozumem nie grzeszył specjalnie, natomiast e, jakie były jego wybory, to można prześledzić, prawda? A potem, kiedy e, ten pierwszy prześladował drugiego, czyli mamy Ezaw, Jakub, nie? I Tutaj jest również, że pierwszy był Kain, potem był Abel, nie? Czyli, że widzimy jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pierwsze, drugie, pierwsze, drugie, nie? Czyli my się najpierw rodzimy z ciała, ale potem jest duch, nie? I tak samo jak nasze ciało pożąda przeciwko duchowi, temu drugiemu zrodzonemu człowiekowi, tak samo i Saul pożądał przeciwko Dawidowi, nie? Czyli Saul był wynikiem ciała cielesnego człowieka, czyli że ludzie chcieli na wzorzec innych ludów mieć króla, zgapili, patrzyli się dookoła na ziemi. O, tamto plemię ma króla, tamto ma plemię króla, ale to fajnie, nie? Ale oni mieli Boga! Ten lud miał Boga, który z nieba przemawiał. To jest odstępstwo. I potem wyli, że odwróciliśmy się od ciebie i zapragnęliśmy króla. Więc to oni sami mówią i mają tego świadomość. Więc to nie ja interpretuję, samo słowo o tym mówi, nie? I teraz wracając do tego prześladowania, że tak samo jest w chrześcijaństwie, nie? Że jest linia ciała, jest linia e, dominionizm, to się nazywa właśnie e, rządzenie, rządy na ziemi, rządy na ziemi, tu trzeba z tym uważać. I budowanie królestw, to jest kościołowanie, kościoły, kościoły, kościoły. To jest ta starotestamentowa nuta budowania królestwa. Każda myśl, która się przeciwko poznaniu Pana podnosi, każdy ktoś, kto się drętwieje i, i stroszy na temat mojego mówienia o kościołowaniu, o upadłym chrześcijaństwie, to to jest właśnie to, że jest taki właśnie już na ziemi przyczepiony. Przyczepiony. Podczas gdy to, to co budujemy i wszystkie znaki na niebie i na ziemi, że nic nie budujemy na ziemi. Budujemy w niebie się wszyscy jako kamienie żywe, w Nową Jeruzalem, jako w organiczny Boży dom. Organiczny, organiczny. To, co tam było napisane w, w waszych wpisach, jakaś miłość, że razem, nawzajem, to jest to budowanie, to jest ten element, nie? Scaleni, złączeni, spójnią pokoju. I teraz do czego zmierzam z tą kalką właśnie, jeśli chodzi o Saula? Żeby nie popaść w taką rzecz, że interpretujemy, jak robimy badania nad duszą, albo żeby wziąć nauczkę, gdzie nie popaść, nie? Już popadniemy, jeśli w ogóle będziemy tylko się odnosić do Saula, dlatego że dusza, Saul był po prostu duszewny, a my, Pan Duch, jako słowo, gdzieś tam napisałem, że jest jak miecz obosieczny, przepraszam, który rozdziela szpik od kości, czyli pokazuje nam nasze osobiste intencje, czyli już nie zajmujemy się Dawidem i jakimś Saulem, ale my mamy osobiście poznanie Pana, które nam pokazuje nasze własne motywacje. To są tak subtelne motywacje, prawda? Subtelne, nie? Ja cały czas badam gdzieś moje motywacje. Czy to coś komuś pisząc, czy badając, czy coś jest personalne, mniej lub bardziej wychowawcze, czy mniej wychowawcze, czy personalne, czy mściwe, prawda? To są takie małe niuanse, które Pan pokazuje i kto ma mi to pokazać? I ja sam siebie mogę oszukać, prawda? Wpowiadając sobie albo wyolbrzymiając motywację jedną na drugą i mówiąc sam w sobie nie, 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 nie. Ale jeśli jest myśl, która podaje nam, pokazuje Jezusa Chrystusa, to to jest ta czysta, nie? To jest ta czysta właśnie myśl, że czy Pan Jezus by tak zrobił, nie? Czy Pan, Pan który miłuje, nie? To trzeba mądrości. Mądrości prowadzenia w Duchu Świętym i tak postępujmy w Duchu Świętym, nie?
Czyli ta miłość i to prowadzenie w duchu jest cierpliwe. Tak samo jak był cierpliwy Dawid, spokojnie, on nie miał takiej wizji jak Saul. Nie? Saul został raz, że wybrany przez ludzi, którzy chcieli, on nie chciał, ale poddał się temu, tak jak ci pastorowie. Ludzie chcą mieć pastora. Tutaj mieliśmy takie historie różne lokalnie, że albo pogadacie sobie dookoła, e, nawet mamy braci i siostry, którzy koniecznie są zdania, że ale musi być, nie? Oczywiście w tym rozumieniu, że musi być Saul, nie? Bo jakby się rozejrzeć według życia i funkcjonowania, to być może mamy tu na grupce pasterzy, prawda, jeden drugiego pasie. I w zborach również są tacy ludzie, którzy pasą, nie będąc nazwanymi pasterzami, pastorami, ani jakkolwiek, nie? Nie będąc nazwani. Oni to po prostu robią. Po prostu są kochanymi braćmi, którzy pasą, nie? Czyli to jest ta funkcja, a nie nazwa, nie? I teraz jeśli y, kto ma rządzić, nie? No to czy nie jest to piękniejsza linia, żeby iść za Bogiem samym, mieć proroka, który, który przekazuje same żywe słowa od Boga? Jak trzeba upaść? My chcemy analizować serce Saula, a może przeanalizujmy serce tego ludu. Ludu, czyli nas, którzy chcą mieć króla, kogoś innego niż Boga, nie? Autorytet jakiś, nie? Jakiegoś brata, albo na przykład tam tych kaznodziei, nie? Że ochy, achy i nagle się okazuje, że w serduszku on zasłania, nie? W miejsce Chrystusa, czyli jest jakieś imię i nazwisko kogoś, nie? Kogoś, kogoś, nie? Czyli ja po tym też poznaję czyste posługi, że ta posługa, nie, ani posługa, ani brat nie zasłania Chrystusa. Czyli ja mogę odciąć, uciąć, skasować yy, nagrania Zaka, nie tłumaczyć, on umrze i co dalej? A świat się kręci dalej i Pan Jezus jest dalej. I będą inni bracia, którzy dalej usługują, oni są, są małe zborki, małe kanały, są. Więc tutaj yy, yy, mamy badać bardziej swoje serce, czego my chcemy. Nie? Jeśli yy, tamci zignorowali głos na ziemi ludzi, proroków, to jakże ujdziemy cało, jeśli my zignorujemy tego, który z nieba do nas dzisiaj przemawia, nie? To jak przemawia? Właśnie, jakie jest nasze prowadzenie, nie? Dlatego o takie małe moje dzielenie, widzicie, tylko się na chwilkę otworzyć, a tutaj co ja to mam? Paręnaście minut? O matko. Nie wiem, czy to wam na grupkę dawać. Chyba dam, no nie wiem. Um, no, także ciekawy wątek, ciekawy wątek, bardzo fajnie mnie to tak bardzo lubię, zainspirowało ta wymiana zdań między Mariolą i Olą.
A już w ogóle mnie bardzo buduje, że, że takie studium, żeby zrobić, że, że właśnie, że ta, ten, ten ogień, żeby wejść i śledzić, do, do czego zachęcam, nie? Według słownika jakieś, jakieś ciągi, zobaczyć historię, zaczytywać się, zanurzyć się do końca życia. Możemy być zanurzeni w słowie, w Biblii, ale będziemy wtedy równocześnie też mądrymi ludźmi, nie? Takimi siwymi, mądrymi ludźmi, którzy coś o życiu wiedzą, o postawach, o, o zachowaniu, jako chrześcijanie, no bo nie jako psycholodzy, nie? Ale jako chrześcijanie, którzy po prostu widzą Boże działanie, nie? Bożą linię, Bożą linię życia, Jego wyborów i jak ludzie reagowali, nie? Więc jasne, że może być przestroga dla nas i z Dawida, i z Saula, w sensie pilnowania serca, ale co? No to to co serce? My już mamy Pana, który nas pilnuje, ale dalej jesteśmy tacy jak Saul i Dawid, czyli mamy zmysły, mamy pożądliwości, mamy dalej serce, które może nas odwieść, nie? Ale jak odwieść? Myśli. Jakie myśli? No kiedy wzrastamy i wiemy. Ale kto nam to powie, że, że mamy złe dążności, że do bycia kimś? Dlatego, że mamy słowo, które mówi, że nie bądź nikim. Mamy Koryntian, yy, mamy listy o miłości, że nie szuka swego. No to jeśli ciebie to, bracie, siostro, nie, nie, mnie nie trzyma to słowo, że nie szuka swego, nie wybrzmiewa, to od razu nie ma alarmu, prawda? Że szuka swego, no to skąd byśmy to wiedzieli, gdyby nie posługa? Ja nie, nie widzę takiego wersetu na przykład w Starym Testamencie, że nie szuka swego, nie? Przynajmniej ja nie widzę, do głowy mi nie przychodzi, nie? Nie ma takiej narracji, nie? Po prostu, że lud ma być razem, że sobie pomagać, owszem, ale takie nauczanie, jakie Jezus nam zostawił, to tego nie ma, nie? Więc mamy żywe słowo, które nas poucza i pokazuje nam i nasz stan, gdzie jesteśmy, i to, że właśnie jest w listach napisane, że ciało pożąda przeciwko duchowi, nie? A zmysłowy człowiek, jaki zmysłowy człowiek? Czyli nie mówimy o świni, o zwłokach i tak dalej, człowiek, tylko o postępowaniu, że człowiek zmysłowy, w sensie, że skierowany na zmysły. I to jest to, co właśnie uczy, uczą ci zwodnicy, nakierowywanie się na zmysły, na odczucia typu, ale nie duchowe odczucia, do których zachęcam, natomiast odczucia tylko duszewne, że nie jest ponazywane, bo Duch Święty widocznie nie operuje, nie jest ponazywane, że nie mamy lekcji odrobionych w nas, co to jest pycha życia, co to jest wywyższanie się nad kogoś, co to jest brak uniżoności, co to jest zabieganie o siebie. Jeśli my na sobie nie mamy przetestowanego tego, to jakże możemy innych pouczać, nie? Jakże możemy wiedzieć, jakże możemy mieć tą pokorę, że, że jacy my jesteśmy perfidni, jacy my jesteśmy przewrotni, nie? Jak serce właśnie to zwodzi. Ale kto nam pokazuje w takim razie to starotestamentowe serce? No właśnie Duch Święty. No właśnie Duch Święty. Więc kiedy podchodzimy do samego Boga, który nas instruuje i pokazuje, to właśnie On robi tą robotę, nie?
Że nie analiza jakaś psychologiczna tych czy tamtych osób, natomiast Duch Święty będzie nam pokazywał przez nas, co tamci źle zrobili. Przez nas, nie? Że wow, tamci go wybrali, a ten się zgodził. No i proszę, ła, ła, trudno to tak odnaleźć, nie? Te wzorce teraz? Trudno. Na przykład jak ktoś cię do czegoś wybiera, czy mianuje, czy nie ma tego takiego połechtania, takiego nie ja, że, że no tak, <laughs> dziękuję, no miło, dziękuję bardzo, dziękuję, nie? Nie wiem. Jest czas na podziękowanie, jest czas na, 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 na docenienie, bo jest napisane, że doglądających podwójną czcią obdarzajcie. Ale ta zmysłowość, ta, ta duszewność, to ja, które nie oddaje chwały Panu, nie? Czyli jakby jeśli jest napisane, żeby się ktoś chlubi w Panu, niechaj się chlubi. Że ta radość musi być taka w Panu, nie? I to jest, kto to rozróżni? A kto to rozróżni w nas? Kto takie coś, jaki skalpel może ci pokazać, powiedzieć, co wynika z tego, tak samo jak Paweł, czy nie, nie pysznił się, czy zgrzeszył wielokrotnie w listach pisząc o sobie, ja, ja, ja to w przystępie głupoty niemalże powiem, to ja, a to mnie tamci nic nie obchodzą. Czy zgrzeszył ignorując resztę ciała? Mówi, a tamci, co się za apostołów podają, to mnie to tam nic nie interesuje w ogóle, nie? To, to i ja jestem takim apostołem, nie? No i to, to czekajcie, zdecydujmy się. On grzeszy, czy nie grzeszy? Nie? No to jest chamski, czy nie jest chamski? Czy mówi to w duchu? Jest to dla naszego pouczenia, czy nie? Czy możemy takie mieć wejrzenie, a zarazem być czyści i wolni? Chlubić się, ale w Panu się chlubić, wiedząc, że to nie wszystko, wszystko, co robimy, to nie jest z nas, tylko Boży to dar, Boża łaska w nas operuje. Mamy takie doświadczenie wolności na zewnątrz, że, że za, już dziękowaliśmy tysiąc razy, więc wiemy, mamy to ugruntowane, bo widzimy, no ale najpierw widzimy naszą ułomność, niezdolność, nie? No. A nie tak, no bo tak, wpowiadane w siebie, dlatego tak jak Błaszkiewicz, zwodnik jezuita, mówi, nie? Wpowiadanie. On ma metodę wpowiadania. Ja ani sobie, ani wam nic nie wpowiem. Duch Święty jak nie zoperuje, jak nie obnaży serca dogłębnie, twojego, mojego osobiście, to nie da nic radę metoda wpowiadania, ogłaszania, wpowiadania. Nie, albo tak jest, albo nie jest. Albo coś Pan w nas robi, albo nie robi. Nic, żadne wpowiadanie. Moje doświadczenie nie musi być doświadczeniem jednego drugiego. Każdy ma swoje serce, które Pan musi roz, rozebrać, nie? A mowa nasza nas zdradza, nie? Więc jakby fajnie, że ciało takie ma być. Mamy się budować razem, gdzieś nawet docierać i jak coś nie jest tak, to, to e, To niech to ulega weryfikacji w ciele, w ciele, w kościele, tak samo jak komórki, które odrzucają, jak jest jakieś nacięcie, stan zakażenia, coś nie z ciała, nieorganicznego, nie według woli Boga, czy myśl jakaś podnosząca się przeciwko Chrystusowi, to ciało, ciało wytwarza substancje ropne, które odrzucają, wypływają razem z tymi bakteriami na zewnątrz. Stąd czasami ropiejące rany, nie? Ale to jest ku ozdrowieniu, ozdrowieniu. To są ochronne substancje, które wyciągają, ale ochronne, prawda? Jest stan zapalny, czasami rozogni się jakaś wymiana zdań, jest stan zapalny. Ale to wszystko ku uzdrowieniu, nie? Że jeśli jest nadrzędna wizja ciała i gdyby takie były zbory kościoły, jak tu na grupce mamy, to byśmy wszyscy daleko dalej poszli, nie? Że są dysputy, rozmowy, wymiana zdań, przyjmowanie się w miłości, faux pas, fałszywe kroki po francusku, fałszywe kroki, nieopatrzne słowa. Dobrze, chwała Panu za wszystko. Budujmy się i wymieniajmy naszym poznaniem właśnie, wymieniajmy się. Nie nadrzucając, ale uzupełniając, co nam przynosi w tej ciągłej otwartości, co nam przynosi zbudowanie, szersze spojrzenie, spektrum jakieś, nie? Dobra, kończę. Do usłyszenia. Już kawę się napiję i dwadzieścia pięć minut kazania.